Zapraszam teraz do głosu poseł Michał Kołodziejczak. Proszę bardzo.
Chamstwu w życiu należy się przeciwstawić siłą.
Cicho! Cisza! Cisza! Cicho!
Jak festyn jesteś.
Cicho! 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 Ja mówię. Czy wy macie jakieś problemy z hormonami czy z mózgiem? Bo mogą być dwa argumenty. Albo hormonalnie sobie nie radzicie z emocjami, albo to jest bardzo duży problem z tą górną częścią waszego ciała, bo nie wiem, czy można to nazwać głową, bo w głowie jest mózg.
Dziękuję bardzo, panie pośle, za wyartykułowanie pytania.
Proszę pana, Panie marszałku, Jeszcze jedno zdanie.
Dziękuję bardzo.
Będziecie krzyczeć, a na koniec będziecie siedzieć wszyscy za to, jak się zachowujecie.
Siad, kurwa.
A teraz kto mi się zacznie śmiać, ten dostanie w ryj.
Wężykiem, wężykiem.